W każdej kategorii spośród wszystkich zgłoszonych do konkursu kandydatów kapituła wyłoniła pięcioro nominowanych. W kategorii kultura nominowani zostali Izabela Barska-Kaczmarczyk, założycielka, instruktorka i choreograf działających przy Rybnickim Centrum Kultury dwóch teatrów tańca, Młodzieżowego Teatru Tańca Mirago i Dziecięcego Małego Teatru Tańca. Inicjatorka i choreograf wielu innych przedsięwzięć kulturalnych. Pod jej opieką w Teatrze Ziemi Rybnickiej tańczy prawie dwieście osób w różnych grupach wiekowych. W dwa tysiące ósmym roku Izabela Barska-Kaczmarczyk wyreżyserowała między innymi dwa duże spektakle Teatru Tańca. Jadwiga Demczuk-Bronowska, animatorka imprez kulturalnych, aktorka, konferansjerka i reżyserka. Współorganizatorka cenionych imprez kulturalnych w Rybniku, między innymi Pojedynku na Słowa, dwóch teatrów, Rybnickiej Jesieni Kabaretowej, a także Ogólnopolskiego Festiwalu Piosenki Artystycznej, którego jest dyrektorem artystycznym. Spod jej ręki wyszło kilka rybnickich kabaretów, w tym Kabaret Młodych Panów. Reżyserowane przez nią programy kabaretowe i teatralne nagradzane były na wielu ogólnopolskich festiwalach. Kazimiera Drewniok, niestrudzona piewczyni kultury i tradycji Śląska. W samym dwa tysiące ósmym roku odbyła kilkadziesiąt spotkań z młodzieżą w rybnickich szkołach oraz z trudną młodzieżą w zakładach karnych. Regionalistka, malarka, ilustratorka, znawczyni gwary śląskiej, autorka wielu publikacji. Swoją panoramę rybnicką utrwala w krajobrazie naszego miasta. Adrian Grad, współzałożyciel i prezes Stowarzyszenia Inicjatyw Młodzieży. W dwa tysiące ósmym roku współorganizował w Rybniku między innymi przegląd talentów dziecięcych Pokaż co potrafisz oraz akcję Rybnik jest fajny. Inicjator wielu festiwali i imprez dla młodzieży, aktor teatralny i kabaretowy, promotor wolontariatu. Kabaret No Name. Istniejąca od wielu lat grupa kabaretowa nagradzana na wielu festiwalach i konkursach. Członkowie kabaretu przez pięć lat organizowali w Rybniku imprezę kabaretową Larmo. W dwa tysiące ósmym roku No Name podbił serca Ślązaków i nie tylko teledyskiem pod tytułem Eye of the Steiger, który w internecie obejrzało kilkaset tysięcy osób. Wszystkich nominowanych spytaliśmy, jakie jest ich ulubione miejsce w Rybniku.
Moje ulubione miejsce w Rybniku, właśnie w nim jesteśmy, to jest moje mieszkanie. Przynajmniej od pewnego czasu tak jest. Jest to moje ulubione miejsce dlatego przede wszystkim, ponieważ jest od początku do końca takie, jakie sobie wymarzyłam, zaplanowałam, zaprojektowałam i wymyśliłam wspólnie z moim mężem.
Najpiękniejsze miejsca w Rybniku są dla mnie tam, gdzie jeżdżę na rowerze, czyli ścieżki rowerowe i okolice tych ścieżek. Wybrałam właśnie to miejsce, bo jest zima, trudno o ten zielony naprawdę Rybnik, ale tutaj jest taka okolica, która mnie fascynuje, bo jest bardzo dużo ptaków, które nie boją się zimy.
W przeciwieństwie do mnie, rowerzystki, która na rowerze nie jeździ właśnie zimą.
Jest wiele takich ulubionych miejsc, ale tu wracam najczęściej. To jest mała uliczka klasztorna. Taka wyciszona, taka inna, z dala od giełku, zgiełku rybnickiego. Stare drzewa, kasztany, a za nimi kryje się pewna budowla historyczna, właściwie historia naszego miasta. Bardzo ładny kompleks architektoniczny, Szpital Juliusz. Ja mam szczególny sentyment do tego miejsca, bo tu się urodziłam, a w ogóle to sobie myślę, tak marzę, że byłoby dobrze, jakby się znalazł taki e, lekarz, człowiek, jakim był Juliusz Rogier, i postarałby się, żeby to miejsce znowu odżyło i żeby spełniało taką rolę jak kiedyś.
Ulubione miejsce to jest osiedle Nowiny. Tu pochodzę, stąd pochodzę, tu mieszkam, a teraz znajduję się na dachu mojego bloku, w którym rodzą się jakieś pomysły w dziedzinie kultury. Dlaczego dach? Dlatego, że stąd widać cały Rybnik, panoramę Rybnika, miasta, którego, którego lubię. I w sąsiedztwie mamy tutaj osiedle Orzepowice, Chabrową i wszystkie inne.
Pokażemy wam teraz najfajniejsze miejsce w Rybniku.
O!
Takiego miejsca nie ma nigdzie. Chodźcie. Chodźcie.
A teraz zobaczycie najfajniejsze miejsce w Rybniku.
Nie ma takiego drugiego miejsca w Rybniku.
Tu. O kurde.
No wczoraj jeszcze było!
Ukradli!
No widzisz, tak to jest. Ktoś wypatrzy. Wypatrzą takie fajne miejsce i nie ma.
Miejsce jest tak fajne, że się złomiarzom musiało spodobać.
Mm.
Ech.
Poszło, a co, idziemy do teatru.